Pierwsze premiery tego roku już za nami i nie wiem jak wy, ale ja wciąż zagrywam się w Elden Ring. W tym odcinku opowiem wam, na jakie gry warto jeszcze czekać. Skupimy się wyłącznie na tytułach dostępnych na P C. Partnerem odcinka jest firma H P, producent gamingowego laptopa Victus szesnaście, wyposażonego w kartę graficzną Nvidia GeForce R T X trzy tysiące sześćdziesiąt. Jeśli szukacie komputera, który poradzi sobie z takimi tytułami jak God of War czy Dying Light dwa, to będzie to dobry wybór. Karta posiada sprzętowe wsparcie ray tracingu i D L S S, które poprawiają jakość i płynność wyświetlania obrazu i gwarantują fotorealistyczną grafikę. Więcej szczegółów na jego temat znajdziecie pod linkiem w opisie i pod koniec odcinka, a my zaczynamy. Numer dziesięć. Hogwarts Legacy. Mam wrażenie, że potencjał świata Harry'ego Pottera nigdy nie został w pełni wykorzystany. Sam wychowałem się na grach na podstawie pierwszych filmów, ale jeśli zdejmiemy okulary nostalgii, to okazuje się, że były to co najwyżej przeciętne tytuły. Wydaje się, że Hogwarts Legacy zmieni ten trend. Fabuła gry rozgrywa się pod koniec dziewiętnastego wieku, w okresie, który nie był wcześniej eksplorowany w książkach. Jako nowy uczeń Hogwartu, wspólnie z jednym z profesorów zbadamy tajemniczą rebelię goblinów. Nie zabraknie jednak chodzenia na zajęcia czy odkrywania sekretów zamczyska. Sami będziecie mogli stworzyć własną postać, która zostanie przypisana do jednego z czterech domów. Ja już wiem, że wybiorę Ravenclaw. Według zapowiedzi będzie to gra, na którą od lat czekali fani Pottera. Poza tytułową szkołą magii odwiedzimy również podziemia czy okoliczne Hogsmeade. W zwiastunie opublikowanym w zeszłym tygodniu możemy też podejrzeć, jak będzie wyglądało ulepszanie naszego ekwipunku czy ważenie eliksirów, a w trakcie naszej podróży możemy też skorzystać z pomocy fantastycznych zwierząt. Premiera pod koniec tego roku. Numer dziewięć. Skull and Bones. Jednym z elementów, przez które fani pokochali Assassin's Creed Black Flag, były ekscytujące walki morskie. Skull and Bones miało przenieść te ekscytujące morskie potyczki do trybu multiplayer. W grze zaczynalibyśmy jako kapitan pojedynczego okrętu, powoli stając się postrachem mórz. I teraz część z was może sobie zadawać pytanie: chwila, to jeszcze nie wyszło? I faktycznie, pierwszy zwiastun Skull and Bones został zaprezentowany na targach E trzy w dwa tysiące siedemnastym roku. Od tego czasu premiera stale się przesuwała. Całą sytuację trafnie opisuje komentarz: zanim będzie premiera, to ze mnie zostaną już tylko kości. Na szczęście, po wielu latach niepewności w końcu produkcja zdaje się nabierać wiatru w żagle. Na początku marca twórcy ogłosili, że już wkrótce ruszą pierwsze testy dla insiderów.
Wróćmy jednak na chwilę do samej rozgrywki. Gra znacząco rozwija system, który znamy z Black Flaga. Wspólnie z innymi graczami będziemy mogli zmierzyć się ze sobą lub przeciwnikami kontrolowanymi przez A I. Rozszerzona została także kustomizacja okrętów i możemy być pewni, że po tylu latach produkcji czeka nas jeszcze mnóstwo niespodzianek. Numer osiem. Gotham Knights. Po udanej serii Arkham pora na to, by Batman ustąpił miejsca swej Batrodzince. Gra Gotham Knights nie jest kontynuacją cyklu, ale czerpie z niego garściami. Wcielimy się w niej w jedną z czterech postaci: Nightwinga, Robina, Batgirl lub Red Hooda. Każda posiada unikalny styl walki oraz własne drzewko umiejętności. Głównym antagonistą będzie Trybunał Sów, tajna organizacja, która od lat pociągała za sznurki w mieście Gotham. Komiksy z ich udziałem to jedne z lepszych historii o Batmanie z ostatnich lat, więc jest na co czekać. W grze nie zabraknie jednak klasycznych przeciwników jak Pingwin czy mister Freeze. Gra najlepiej sprawdzi się w trybie kooperacji, ale całość możemy pokonać solo. Premiera już dwudziestego piątego października. Numer siedem. Call of Duty dwa tysiące dwudziestego drugiego Modern Warfare dwa. Oficjalnie jeszcze niewiele wiadomo na temat nowego Call of Duty, choć w internecie znajdziemy wiele plotek i nieoficjalnych przecieków. Modern Warfare dwa ma być kontynuacją rebootu serii z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Za grę odpowiada studio Infinity Ward, które jak zawsze przygotowało kampanię fabularną i tryb multiplayer. W kampanii zobaczymy Task Force sto czterdzieści jeden, w skład którego wchodzą Kapitan Price, Ghost czy Soap. Według plotek ich przeciwnikiem może być kolumbijski kartel, ale nie jest to jeszcze potwierdzone. Gra będzie najprawdopodobniej wykorzystywać nowy silnik, który ma być również użyty przy drugiej odsłonie Warzone. Więcej informacji dowiemy się już wkrótce. Numer sześć. Kangurek Kao. Od kilku lat klasyczne platformówki zdają się przeżywać renesans. Kangurek Kao wydany w dwutysięcznym roku to gra, na której wychowało się całe pokolenie graczy. siedemnaście lat po premierze ostatniej części seria powraca w nowej odsłonie. Twórcy zapowiadają, że Kangurek odwiedzi kilka zróżnicowanych krain. Nie zabraknie starć z bossami i ciekawych platformowych wyzwań. Niektórzy mogli się obawiać, że jest to wyłącznie skok na kasę, bazujący na nostalgii. Na szczęście, na początku roku twórcy wypuścili grywalne demo i pierwsze reakcje są niezwykle pozytywne. Gra jest nie tylko ładna, ale też przede wszystkim bardzo grywalna. Za produkcję odpowiada polskie studio Tate Multimedia, a premiera planowana jest na sierpień.
Numer pięć. Starfield. Mija jedenaście lat od premiery Skyrima, który ukazał się na prawie każdym możliwym urządzeniu. Zanim przyjdzie nam zagrać w nowe Elder Scrolls, Bethesda powraca ze Starfieldem, nową franczyzą, która przeniesie nas do świata odległej przyszłości. Studio Todda Howarda obiecuje powrót do korzeni, większy wpływ opcji dialogowych oraz atrybutów postaci. Twórcy hucznie zapowiadają, że świat będzie realistyczny, a decyzje, które podejmiemy, będą miały swoje konsekwencje. Na swojej drodze, jak zawsze, spotkamy różne frakcje, będziemy mogli zwerbować towarzyszy czy nawiązać romanse. Premiera gry planowana jest na jedenastego listopada, ale nie mieliśmy jeszcze okazji, by wiele zobaczyć. Jeśli też czekacie na Starfielda, to warto zaopatrzyć się w solidny komputer, na przykład wcześniej wspomniany Victus by H P. To laptop z szesnastocalowym ekranem, który poradzi sobie z najnowszymi premierami. Numer cztery. Atomic Heart. Atomic Heart to tytuł, który powinien zainteresować fanów BioShocka. Fabuła gry rozgrywa się w retrofuturystycznej wersji Związku Radzieckiego. Tam trafimy do tajemniczej placówki pełnej zombiaków i zbuntowanych maszyn. Jakie sekrety skrywa tajemnicze laboratorium? By dojść do prawdy, będziemy musieli skorzystać z szerokiego wachlarza broni palnej, a dzięki specjalnej polimerowej rękawicy naszą bronią mogą stać się elementy otoczenia, a nawet nasi przeciwnicy. Zapowiada się, że będzie krwawo i trochę strasznie. Atomic Heart jest jedną z pierwszych gier, w której zapowiedziano ray tracing w trakcie premiery układów GeForce R T X w dwa tysiące osiemnastym roku. Premiera nieoficjalnie już w lipcu. Numer trzy. Lego Star Wars Skywalker Saga. Już piątego kwietnia będziemy mieli okazję zagrać w najnowszą grę Lego Star Wars, która bazuje na wszystkich dziewięciu epizodach sagi. Jak zawsze w grach z tej serii, historia zostanie przedstawiona z lekkim przymrużeniem oka. Będzie to największa produkcja od LEGO, jaka ukazała się do tej pory, a twórcy obiecują odwzorowanie praktycznie wszystkich miejsc znanych z filmów oraz ponad trzysta grywalnych postaci. A jeśli tego by było mało, w D L C znajdą się postacie z Mandalorianina, Solo czy Łotra pierwszego. Wizualnie gra prezentuje się naprawdę prześlicznie, a twórcy zapowiedzieli, że otoczenie i pogoda będzie wpływała na klocki, na przykład pokrywające je piaskiem podczas przemierzania Tatooine. Numer dwa. Vampire the Masquerade Bloodlines dwa. Premiera tego tytułu była początkowo planowana na marzec dwa tysiące dwudziestego. Czy tytuł pojawi się jeszcze w tym roku? Twórcy nie chcą zdradzać daty premiery, ale zapewniają, że nowy Vampir dalej powstaje. Wygląda na to, że ktoś wyciągnął wnioski ze zbyt wczesnej premiery Cyberpunka.
Tak jak mówiłem w zestawieniu stworzonym dwa lata temu, oczekiwania są naprawdę wysokie. Pierwsze Bloodlines do dziś uznawane jest za najlepszą grę o wampirach i jedną z lepszych gier R P G w historii. W tej części znów wcielimy się w nowo przemienionego i będziemy mieli okazję wejść w świat wampirzych klanów oraz intryg. Mroczny klimat dodatkowo wzmocnią efekty oparte na ray tracingu, które idealnie pasują do świata nocy pełnego neonów. Więcej na razie nie wiadomo, a to, że produkcja idzie jak krew z nosa, to raczej dobry znak. Niektóre plotki mówią, że gra może trafić do zestawienia na kolejny rok. I numer jeden. Avatar Frontiers of Pandora. James Cameron jeszcze kilka lat temu hucznie zapowiadał premierę czterech kolejnych sequeli Awatara. Od premiery pierwszej części mija już dwanaście lat i zanim do kin trafi dwójka, najpierw zwiedzimy Pandorę w nowej grze od Ubisoftu. Tytuł powstaje we współpracy z Jamesem Cameronem, więc bardzo możliwe, że znajdą się w niej nawiązania do kolejnych części filmu. Pierwszy zwiastun prezentuje się bardzo obiecująco, a świat zdaje się idealnie pasować do tego, co Ubisoft serwuje nam od lat. Czeka nas więc duży otwarty świat i hollywoodzka fabuła. Gra wykorzystuje najnowszą wersję silnika Snowdrop, stworzoną z myślą o P C i konsolach nowej generacji. Jak informuje portal Planeta Gracza, twórcy zapowiadają, że Avatar będzie pierwszą wysokobudżetową grą, w której każda wersja obsłuży ray tracing. Obejmie on globalne oświetlenie, odbicie światła i cieniowanie. Premiera najprawdopodobniej pod koniec roku. Na który z tych tytułów czekacie najbardziej? A może pominąłem jakąś grę, o której warto wspomnieć? Dajcie znać w komentarzach. Jak widać, sporo gier ma zapowiedziany ray tracing, więc planując zakup laptopa, wypadałoby, żeby miał na pokładzie kartę R T X. Victus by H P to laptop, który został zaprojektowany z myślą o graczach. Zaskoczy Was niezwykłą smukłością obudowy, która nie jest oczywista dla komputerów o tak wysokiej wydajności. Wyposażony jest w ośmiordzeniowy procesor A M D Ryzen, który zapewnia świetne osiągi także w innych aplikacjach niż gry. Dzięki karcie graficznej R T X trzy tysiące sześćdziesiąt możecie w pełni cieszyć się ray tracingiem, nawet będąc w podróży, a system chłodzenia zapobiega przegrzewaniu się komputera i pozwala przetrwać najgorętsze akcje. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, sprawdźcie link w opisie. Piona!